Cześć, tutaj Maksymilian Miros. Zapraszam Was na kolejną, 28. już konferencję Forum 100. Tym razem spotykamy się na szczęście stacjonarnie. Dla chętnych także oczywiście możliwy jest udział internetowy. Tradycyjnie na Forum 100 porozmawiamy o tym, jaka jest aktualna sytuacja w gospodarce, w budownictwie, także w branży stolarki. Natomiast tematem wiodącym tego wydarzenia będzie digitalizacja naszej branży w kontekście sprzedaży, w kontekście marketingu. Wykorzystam ten fakt, żeby zaprezentować Państwu wyniki naszych badań, które poświęcone są temu, jak Polacy, jak klienci w Niemczech zachowują się w internecie, szukając informacji o oknach, o drzwiach, czyli gdzie szukają, jakich informacji szukają, a specjaliści, którzy na co dzień zajmują się tymi kwestiami, opowiedzą, jak te zachowania, czy jak tę wiedzę wykorzystać i jak najlepiej dotrzeć właśnie do klientów.